Czy na pewno tak. Czy tak. Rozpocz czy na tak.
O! O, oj. Uważ. B.
I tak.
Tu.
Czy na tak. Czy na tak.
Jak?
Czy na tak. Czy na tak.
Byli.
Czy na tak. Czy na tak.
Ależ. Oto. An. Gra.
Czy na tak. Rozpocz czy na tak.
Gusto. O matku, da się pójść w tę stronę. No, no, no.
Zaczyna tak. Czy na p tak.
Reksie.
Podróż. Pode. Teraz. Ja. O, a to. O. Pie. No dobra. No. Nade. Dis. No. No. Mag. A.
I tak.
Czy na pewno tak. Czytaj czy na pewno tak.
Gdzie? Zdając
Zaczyna p tak. Czy tak.
sobie sprawę.
Geronimo! Toż to istne dno Bałtyku. O matku! Ała!
Diesel zakręcił młynkiem ze wszystkich sił i oczom zebranych ukazał się wielki, okrągły dół z dziurą w środku. Niepozorny staw okazał się w rzeczywistości być...
Lejem! Lejem czasowym!
Zaczyn tak. Czy na p tak.
No nie. O. Le.
No. Montuję. Tubę.
I tak oto dzielny pies Reksio zbudował wehikuł czasu.
Hej!
Oczywiście z pomocą Kretesa.
Słyszałem, że skończyliście. To dobrze, bo ja też. Oto mój najnowszy wynalazek. Pilot do obsługi wehikułu czasu. Siądźcie sobie wygodnie, a ja objaśnię wam, jak to działa.
Mięciutko.
Najpierw należy ustawić wehikuł w leju czasowym. Następnie ustawiamy odpowiednie współrzędne czasowe na pilocie.
Tutaj?
Nie, nie tutaj. Ten przycisk służy, jak tu nam właśnie zademonstrowałeś, do miniaturyzacji urządzenia, co by je można było nosić w kieszeni.
Serio?
No, wiecie już wszystko. Powodzenia.
Reksio ustawił wehikuł w leju czasowym. Nadeszła pora, by wyruszyć w przeszłość i...
I odnaleźć tego Nostradamusa.
Ojej, tym razem zadrżałem. Kretesie, ustaw współrzędne lotu na godzinę trzecią.
Już dawno ustawione.
Powodzenia i uważajcie, żeby nie zmienić kolejnych historii.
Napiszcie jakiś list czy coś. Będziemy tęsknić.
Dobra, dobra.
Kieszenie opróżnione?
Wszystko opróżnione. Czy już możemy?
Możecie.
No to...